Hejka, dzisiaj wam pokażę Mortal Kombat XL PS4. Tutaj mamy, wejdziemy do jeden gracz weźmiemy, dobra. Fabuła jest, wieża jest, pojedyncze starcie. Weźmiemy wieżę. Wieże tradycyjne. Piękna gra. Tutaj mamy takich zawodników to do pokonania. A tu mamy zawodników wszystkich. Sub-Zero, Scorpion, Kenshi, Cassie Cage, Jax, Kung Lao, tutaj dodatkowy Jason, później Raiden, Quan Chi, Goro. No wszystko dodatków jest, Predator, Obcy i Leatherface. No weźmiemy na przykład, pokażę wam Predatora.
Predator.
<clears throat> Poziom ustawimy łatwy. Niech będzie Quan Chi. Walka z Quan Chi. Efekty super, mega super po prostu. Polecam Mortal Kombat XL.
Interesting.
Proszę, proszę zobaczyć, jakie efekty są.
Round one. Fight!
Wygrałem. Ustawię jeszcze fatality. Pewna śmierć, dobra.
Round two. Fight!
No i fatality.
Predator wins. Fatality.
Pozdrawiam serdecznie. Jeśli chcecie inne filmy z gier, to będę wstawiał. Pozdrawiam, Krzysztof.